Witam. Pianowanie skończone. Jesteśmy w środku brzoskwini. Tak to wygląda. A, kwestia przyzwyczajenia. Mam takie oko copoły. To sobie będę ucinał. Wyrównam sobie to. Już tam parę dupereli daliśmy. O, konik, flaga sobie wisi. Mustasiek. Drzwi też zrobione, tam kawałek flagi. Drugi konik. Tu już tam kabelki. Lampa. Powiem wam, dobrze jest. Poszło. 49 puszek miałem. 47 wykorzystane, dwie zostały. Widzicie, słońce przyświeciło. Cholera, tu starałem się. O, widzicie, tu naturalna wentylacja. To już zwykłą pianką. Chociaż mam jeszcze dwie, ale... O, tu mam takiego niedoróbka. Kurwa, i to tak. Ale to podejrzewam. Tu musiałem obciąć, bo się drzwi nie otwierały całkowicie. Żeby tam na tych niedoróbkach, jak jest goła blacha, wiecie, się woda nie skraplała, nie? Z drugiej strony to tam tupie jak dwie krople wody będą. Tak to wygląda. Myślę, kwestia przyzwyczajenia. O. Stasiek już jest. Tu doły też popianowane, kostka już z pianki wyskrobana tam jeszcze gdzieniegdzie. Wziąłem taki stary dywan, przesuwałem go sobie, bo jednak pyliło. Także wiecie, to wygląda. Sobie tutaj jakieś, spróbuję to czymś pomalować albo coś, albo nie to w dupie tam, czy tam przejmował drzwi. Dobrze jest. Także miałem 49 puszek, poszło 15, później dokupiłem 34, 39, dobrze liczę, nie? No. Dwie zostały, dobrze kupiłem drugi pistolet, tu jeszcze o kupa śmieci, ciuchy. Powiem wam, kupcie sobie kombinezon. Nie wiem, będziecie chcieli posłuchać czy nie.
Piecyk już włączony, no od dzisiaj trzeba grzać już, bo chłodno. Czyszczenie pistoletu. Dwie pianki mi zostały. Także jakbym te dwie jeszcze, dwie mogłem wypryskać. Cholera, bo tam widzieliście. Kurde, mam takie niedoróbki, ale to pewnie w większości wam się zdarzy, bo to ja się zamknąłem też i w garażu trochę, żeby to przy halogenie robiłem, że tutaj tylko śmieci zostały. Zwykłą pianką już wezmę, bo to kurczę pyli, no strasznie pyli. Jak chcecie coś robić, to trzeba to zabezpieczyć, żeby to... Wiem, że znowu idziemy w to samo miejsce, no ale gdzie mam z wami gadać, jak nie w warsztacie. Powiem wam w sumie, tam narzekałem na tą pianę. <clears throat> Jestem w sumie zadowolony, no bo tak styropianem pewnie byłoby taniej. Może i też jakoś estetyczniej. Poszło, już zapianowałem z głowy. Powiem wam jedną rzecz. I tutaj, czy będzie tam 6 milionów wyświetleń, czy 2 wyświetlenia, czy ktoś to posłucha, czy nie posłucha. Kupcie sobie, jak będziecie robić polinorem, choć może on już stracił jakąś tam popularność, ale kupcie sobie dyszę kątową. Taką o. Ja kupiłem dwie sztuki, tam chyba 16 zł. Jak zwykle dodam, to nie jest reklama, nie lokowanie produktu. Kupuję, pokazuję. Dysza kątowa robi robotę na dach, sufit. Po prostu ja mam garaż też niski, trzeba było z przykuca, tam piana uciekała, bo to wiadomo, ona jak jest w pionie, to nie idzie, sam gaz idzie i do dupy się to robi. Pionowa dysza robi wam taką robotę. Zakładacie na pistolet, pśk, ciągniecie do siebie, puszka jest u góry. A nie, że musicie robić tak i puszka jest na dole i cały produkt ucieka i sam gaz wam idzie tymi zwykłymi poprzecznymi. Ja sobie ich tam trochę zostawiłem, bo to każdej było. Polecam kątową dyszę. Dysza kątowa. One są takie niebieskie zazwyczaj. Dwie sztuki 16 zł. Jedną wyrzuciłem, bo kurczę zapomniałem jej wyczyścić i została mi piana w środku. I pamiętajcie, dysza kątowa. Pistolet na pistolet i super się robi. I jeszcze jedna uwaga. Telepać. Telepać, często telepać puszką. Przed użyciem wstrząsnąć, po użyciu, w czasie używania też cząchać. Cząchać i wtedy tam bardziej się to jakoś, nie znam się, jak to się nazwie, polimeruje, czy coś tam się lepiej wiąże i po prostu lepiej wam to wychodzi. Znowu gadam, a wy mnie nie widzicie, ale nie będę się tam przekręcał. Zawsze macie ten sam widok, więc jesteście przyzwyczajeni. Słuchajcie, no i to by było tyle na pianowania. Pianowanie skończone, tamte ubytki to sobie zrobię Zwykłą pianą albo jeszcze wyjadę. Czy kiedyś przy okazji po prostu przyjdę i bo to, no ciuchy, chyba że macie jakieś lumpy takie do zużycia, to, ale ten kombinezonik jest warty kupienia. Jakoś na siebie nie mogłem znaleźć, nie jestem tam jakiś wielki, ale jakieś te rozmiary były dupowate. I maska. Maska przede wszystkim taka zwykła szmaciana, ja też używałem, po prostu przepuszcza, taką musicie kupić jakąś sobie do malowania, czy jakąś taką bezpyłówkę przeciwpyłową. I to z mojego doświadczenia robienia po prostu na dwa razy tego, to wam mogę powiedzieć, nie jestem specjalistą w pianie, czy tam w kładzeniu tego Polynora, czy tych innych pianek, ale z mojego doświadczenia powiem wam tylko tyle, że pamiętajcie. Ciuszki, kłaść to pomału, <clears throat> nie śpieszyć się, swobodne ruchy od góry do dołu. Raz wyjdzie grubiej, raz cieniej, poprawicie. Dupa tam, ja już zostawiam to żadnymi, myślałem, że może takimi cienkimi płytami, wiecie, jakieś centymetr, 2 centymetry OSB czy coś tam dać, jakieś piliśnie czy coś, ale w dupie to jest kwestia przyzwyczajenia. Ja tam nic nie będę za bardzo robił, on tam tylko po prostu stoi. Zrobiłem to, bo może troszkę będzie, troszkę jest, powiem wam, sztywny się zrobił ten garaż, usztywnił się, to na pewno, bo blachy tak nie telepią, czy coś, wiatr, czy coś nawet się puka. To jest zupełnie inaczej, jak się wali teraz w te boki. Jest tam jakieś uszczelnienie przed robactwem, przez wszystkie te szczeliny jakoś tam wam to pozakrywa. No i po prostu tak jakoś, no może się uda, że nie będzie tego skraplania. No jak będzie, no to będzie, to co ja zrobię. Ja nie będę robił tam jakichś kratek wentylacyjnych, srania w bania, najwyżej zrobię takie malutkie, wytnę trochę na przestrzał pod sufitem, nad drzwiami garażowymi i z tyłu taki na przestrzał z dwa wloty. Wsadzę tam po prostu jakąś małą kratkę czy coś. Już tu nawet mam przygotowaną taką siateczkę, o. Wsadzę po prostu tam w tą kratkę, żeby powietrze przypuszczało, no bo jaki to jest sens ocieplać, a później wpuszczać zimne powietrze? No ja tam nie będę ogrzewał tego, ani tam siedział, nie wiadomo co tam wydziwiał. No. Myślę, że nie będzie się jakoś tak skraplać, jak było, gdzie przyszło się do samochodu, a tak jakby deszcz padał, nie? I co pan w garażu trzymasz, czy na dworze? <laughs> No właśnie. I dodam jeszcze, że nie naśladuję tutaj ani Łazapa, ani nikogo. Ja tak czasami sobie zagaduję jeszcze, jak Łazapa nie oglądałem, ani pewnie wy nie oglądaliście, to nie było. Także żeby mi tego nikt nie zarzucał, że kogoś kopiuję, bo coś lubię człowieka. Mam jego koszulki, tam parę dupereli od niego, ale to ja go nie kopiuję. To jest to, co chciałem tylko dopowiedzieć, żeby nie było. Tym halogenikiem sobie oświetlałem. Wiecie co, no tylko kabel mi się tam troszkę, o, gdzieś upierniczył. Wziąłem go sobie, okleiłem papierem.
I to jest tak jak przy robieniu, <clears throat> przy świetle sztucznym, to tam wiadomo, te mijaki wyszły. Słoneczko, widzicie, zaświeciło, tam jakieś parę dupereli po prostu mi wylazło. Co wam tu więcej mówić? Dzisiaj przyszła paczusia, zrobiłem sobie sam taki szybki unboxing. Tak tego nikt nie ogląda, ale tak jak mówiłem, nie o to chodzi. Kupiłem sobie ledziki. <laughs> Kurwa, patrz ta. Zobaczcie. Takie ledziki. Może zademonstruję chociaż jak świeci. Jak już nagrywamy i pieprzymy głupoty, to myślałem, że przyszedł niekompletny, ale była złączka tu. Gadam dzisiaj jak nakręcony, nie? Ale co, gadać trzeba, ja lubię gadać. Wiem, że oglądacie w kółko jedno i to samo, ten warsztat już znacie na pamięć, ale gdzie mam was oprowadzać? No coś tam będziemy robić przy autach czy coś, to może postaram się jakoś to postawić was i coś wam tam więcej pokazać. No ale co wam będę pokazał? Jak się pierniczę z malowaniem, odkręcać koło, no to każdy widzi, tak? Wolę wam pokazać już po. Koło ściągnę, pomaluję, pokażę, nagram jak tam te zaciski czy tam inne duperele. No temperaturka niby jest fajna. Można by nawet tutaj wjechać w ogrzewany garaż, tak jak mam tam grzejniczek sobie tam pociągiem, nie wiem czy to widzieli, no pewnie widzieliście, bo tutaj to mam ogrzewany garaż, gdzie stoi potwór i tutaj może tą tapicerkę obiecaną, że kurde, bo tam w Rubinie bym sobie tą tapicerkę wyprał. On duży grzejnior, garaż ocieplany, już jest tutaj cieplutko, bo tak jak mówię, od dzisiaj już grzeje. V8, bo troszkę już, nie zamykaj, bo troszkę już jest trochę chłodno. Tam na ścianę sobie coś takie, jakieś flagi poprzyczepią czy coś. No bo nie ukrywam, denerwują mnie trochę te purchle, pewnie was też, te bamboki takie, ale nie będę tego przykrywał, powiedziałem. Tam sobie autko tylko stoi. I także o, halogeniki przyszły, a po co te halogeniki? Powiecie, znowu głupotę kupił. Cały garaż zupełnie. A po to, halogeniki mówię, Ledy. Po to, żeby sobie w tamtym garażu dać. Nie wiem jeszcze jak. Nie wiem jeszcze za bardzo po co, ale ja lubię różne głupoty. Coś w życiu staremu się też należy. Trzeba coś tam sobie robić. Może zgaszę światło. O. Będzie lepiej widać. Powiem wam, jeden pilot działa do dwóch. Choć kupiłem dwa rodzaje od tego samego producenta, ale dwa rodzaje LEDów kupiłem. Chodź tu bliżej. O. Ale piloty działają do tych samych. Tylko jak się przybliżycie tu. O, widzicie? Jeden pilot działa do dwóch. A to są dwie osobne firmy. Dodam jeszcze raz, nie jest lokowanie.
Ani reklama. Widzicie, nawet zasilacze są inne. Że jeden zostanie mi gdzieś tutaj. Nie wiem, ten tak jakby ładniej świecił. Tu jest po 5 metrów chyba. Czekajcie, zaraz zobaczymy. Po 5 metrów chyba powinno być. Dupa, teraz nie znajdziesz. Nie, bo tak na szybko teraz otworzyłem. Tak, 5 metrów. Tu jest specyfikacja. G, S, R, coś tam. Nie znam się na tym, nie jestem elektronikiem. Także pilocik działa do dwóch. Jeden możecie sobie schować, ja go tam sobie schowałem. Bateryjkę mu zabezpieczyłem tym takim o, ciemno cholera zgasiłem, takim fiferkiem. Wkłada się i pilocik już rozłożony. Także ta prawa jakby lepiej świeciła. Tylko że tak, albo tu jest bardziej uzwojone i tu jest 5 metrów, a tutaj jest mniej, bo zobaczcie, tu jakby było mniej nawinięte, a tutaj więcej. Także szlag wie, czy to jest 5 metrów. Teraz nie będę tego rozwijał, żeby tego nie porwać. No ale to są takie same jakby szpule, a tak jakby tutaj było więcej, a tu mniej. Ciekawa sytuacja, ale pilot działa o, do tych samych. Ten świeci inaczej, ten świeci inaczej. Łapie coś ostrość? Łapie. O, widzicie? Także to są dwie oddzielne firmy. Sugerowałem się tam opiniami, że no takie, drugie takie. To wziąłem dwa, któreś będzie do dupy, to może jedna z nich się... I sobie tam do garażu dam. O, to jest white, białe. Widzicie? To świeci super. Jakby miała gęściej tych po prostu diod. Ta, lewa. Lewa świeci lepiej, nie? Dobrze mówię? Tak, lewa świeci lepiej. Chyba przedtem mówiłem, że prawa. Lewa świeci lepiej. Że o. Takie bajery. A co? Będę se tam żałował. Głupoty pokazuję, ale po to to jest ten kanalik, żeby głupoty pokazywać. No i cóż, i tak to wygląda. O. Damy czerwony. O. Tu zmienia się natężenie, widzicie?
Ten ma, o, zmianę natężenia, a ten nie wiem, albo nie ma tej funkcji, albo nie działa, bo ani jeden pilot, ani drugi. Widzicie? Tutaj działa. O, zmienia się natężenie światła, jasność. O, a tutaj nam blisko pilocika i tutaj nie działa. Ale tak to obydwa działają. O. I o. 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 Ha? Trzeba po prostu, żeby te odbiorniki tych fal były bliżej siebie. O. Widzicie? Tutaj widzę, zaświecimy światełko. Tutaj widzę, że chyba można podłączyć taką wtyczkę z tą i pewnie będzie świeciło wszystko razem. To się jeszcze okaże. Wyciągnę, bo pójdę sobie to później. Dzisiaj to już tam pewnie nie, ale sobie zamontuję. Przykleję po prostu ledzika i niech się tam w garażyku jakaś głupota świeci. Głupie, nie głupie. No ja lubię tam różnych głupot ponawieszać. Takie to ledziki, drugi pilot. W opakowaniu, jeszcze tam posprawdzam, co tam jest. Bo tak na szybko otworzyłem, dzisiaj przyszło. Także co do Polinora, no poszło jak poszło, trochę drogo to kosztowało, no bo sobie policzcie, tam średnio chyba 47 zł dawałem za puszkę. No to widzicie, 49 sztuk. No i te dwie jakbym jeszcze wypsikał, to można było to wywalić tam, no ale nie widziałem tych, ale dobra, bez marudzenia. Ledziki są. Coś tam w planach jeszcze jest. Lecimy z koksem. I dobrze jest. Cieszę się, że zrobiłem to. W tamtym tygodniu był taki ładny dzień. Wstałem rano, kawka, poszedł do roboty i heja. Także co? Coś wam jeszcze chciałem powiedzieć? Nie. Lodziki, Polinor. Także Polinorek zrobiony, wypsikany. No i to by było na tyle. Także do następnego. Trzymajcie się. Cześć.